No siemaneczko, witam bardzo serdecznie. Kontynuujemy podejście w Izaczku. Co my tutaj mieliśmy zrobić? Mieliśmy zmieniać dalej przedmioty. Blanket! Wow! Świetny przedmiot. Daje nam na walce z bossem, po wejściu na walkę z bossem Holy Mantle. Także dla mnie bomba. Oczywiście bierzemy tą bateryjkę i idziemy do Secret Roomu szukać jakiegoś dobrego przedmiotu. Przypominam, że w Secret Roomie jest inna pula przedmiotów. Po prostu niektóre są naprawdę dobre. Plus 2 luck up. Czy ja to chcę? Jakie ja mam przedmioty? W ogóle muszę częściej chować mapę, za dużo z mapą chodzę, wiem. Może to przysłaniać czasami trochę, ale jestem tak przyzwyczajony, po prostu widzę, gdzie idę. Czy ja potrzebuję... Co ja mam na lucka? Mam na lucka. Mam na lucka ten, Holy Shota. Także dla mnie bomba w tym momencie. 4,60 luck. Szczęście wyjebane w kosmos będzie niedługo. Że tak brzydko powiem. <laughs> Zobaczmy, co tutaj. Sprawdźmy tą kartę. Two of Spades, no tak sobie. Miałem nadzieję na Ace of Diamonds albo Jokera. Potato Peeler. Kurde, ostatnio mnie to zgubiło, ale no nie mogę się powstrzymać. Lubię Meat Boya. Ale robimy tylko jednego. Czy dwa. Kurwa macie, pożałuję tego jak chuj. Zrobimy tak. Żeby Super Bandage, żeby Bandage Girl miała kolegę. O, teraz sobie razem kręcą się wokół mnie. Ej, kozacko to wygląda, podoba mi się. I tu ich starszy koleżka. No, kozak. No, dawaj, dawaj. Bateryjka, chociaż. Albo dobry przedmiot, albo bateryjka, albo jedno i drugie. Gówno. Dajcie mi... Kurde, wysadziła się maszyna, już nic. Ale mam bateryjkę! Dobra, nie ma źle, nie ma tragedii. Zmieniamy. PhD, spoko. Mamy chyba dobre piguły. Widzimy chyba, co one robią? Czy nie? Nie, nie mamy. Nie widzimy, co one robią, ale ten. Mamy dobre piguły i zwiększona szansa na więcej pieniędzy z Blood Donation Machine. O. Czego była? A, Lucky Food chyba zwiększało szansę na wygraną na maszynie. Luck up! Kozak! 5,60 luck. Ej, ekstra jest. Jest naprawdę dobrze. Hive Mind bierzemy, może się do czegoś przydać. Jeszcze nie wiem do czego, ale do czegoś może się przydać.
Pieniądze. Okej. Kozak. The Moon. Ekstra. Super. Teraz tak. Czy ja mam coś jeszcze do ogarnięcia tutaj? Tam widzę jakieś bombę, coś? Nie, chyba nic wartego uwagi tak naprawdę. To na tyle. Na tym piętrze lecimy dalej. Teraz tak. Gdzie może być walka z bossem? Czuję, że maksymalnie na górze. Takie mam przeczucie. Więc tam pójdziemy. Dobra, co my tu mamy? Szkoda, kurde. Wolałbym, jakby mi się skrzynki trafiały jednak, a nie te sakwy. Przez wzgląd, że mamski. To nam masakrycznie zwiększa dropy ze skrzynek. O wilku mowa. No widzicie? Dużo więcej niż z tych sakiewek. Więc mamski nie opłaca się brać sackheada. Ale no niestety nie wiedzieliśmy, że to tam jest. Więc no jestem usprawiedliwiony, przynajmniej tak się czuję. Czy ja to chcę? A chcę chyba. No, te zwiększone dropy ze skrzynek się liczą również do tych. Wow! Ała! To bolało! Co to robi? Czy to mi się jakoś ekstremalnie przyda? No przyda mi się, ale to są dwa przedmioty do zmiany. Jebać. Habit. Biorę. Dlaczego? Mogę zadawać co obrażenia i w ten sposób ładować przedmiot, także dla mnie bomba. To mi daje dużo więcej możliwości zmianek przedmiotów. Nawet jak już na piętrze nic nie ma praktycznie. Hej, właśnie, tam było, na jednym piętrze chyba zostawiłem coś, health up biorę. Na jednym piętrze chyba zostawiłem w treasure roomie coś, prawda? No właśnie. Co za tym idzie, jak się będę wracał po piętrach, idąc na bestię. A właśnie, wy jeszcze nie wiecie, jak wygląda iście na bestię. Dobrze pamiętam, że nie wiecie? Chyba nie było tego na odcinku. O, dobra, wyminięte. Sorry, że się nie odzywałem, ale musiałem to dobrze wykminić. Dobrze, dobrze przekalkulować, jak tutaj wymanewrować ziomeczków. To drugie mauzoleum już? A kiedy ja byłem na pierwszym? O co chodzi? Tu nic ciekawego nie ma.
Dobra, ziomeczku sobie zabiję Super Meat Boy. Odrobinę mu pomogę ewentualnie. Tu nic nie ma. Pamiętam, że gdzie w jakimś pokoju za tą... Za... Było coś za kolumnami, ale nie pamiętam w którym. Jakieś przejście się chyba otwierało gdzieś. Dobra, ty sobie... Chaos Card! Wow! Wow! O kurde, 3 przedmioty do zmianek. Dla mnie bomba. Ale żadnego z nich nie chcę na razie. Zmienimy sobie. Zmieniamy dalej. Część spoko, ale może być coś lepszego. Satisfaction to jest git. To jest bardzo git. To nie tak miało działać. Do przeciwników będą się przyklejały nasze łzy i będą zadawały cały czas obrażenia równe naszym. Czyli 18, prawie 19 obrażeń. Biblię szatana sobie użyjemy. I lecimy zmieniać dalej. Może będzie coś ciekawego. To sobie podniesiemy. Przemiana w matkę. I odkładamy i zmieniamy dalej. Black Bean. Nic ciekawego. Do Spider Baby. Czy my mamy, co my mamy do Spider Baby? Chyba możemy mieć Spider Baby przemianę. Mamy przemianę Spider Baby. Nie pamiętam, co to robi, ale tego pająka chyba przywołuje. On zadaje obrażenia jako familiara, nie? To jest chyba git. Teraz tak. Wow. Nie wiedziałem, że on przez kamienie też to robi. Pająki chyba nie są wkurwione na nas. W sensie... Znaczy, możemy chyba dostać obrażenia, czy nawet nie? Nie jestem pewien, czy one w ogóle zadają obrażenia teraz. W każdym razie na pewno to nas nie gonią. To jest niezwykle cenne, bo ja nie lubię, jak mnie gonią pająki. Tu sobie otworzymy przejście bombą. I ciśniemy dalej. Wow. No, gościu. Dobra, co my tu mamy? Mysterious Paper. Ciekawe. Ale ja mam to jak wziąć w ogóle? Nie, nie mam jak tego wziąć. Nie mam dwóch miejsc na trinket. Wow, ale znikł szybko. Ej, naprawdę dobre obrażenia mamy. Serio. I na taki nawet spoko ręcz jak na Brimstone'a Azazela.
Chociaż na haszu i tak by było cienko, ale na zwykłych pokojach idzie, i zwykłych bossów idzie naprawdę, naprawdę super. Czy ja tu miałem coś do zmiany? Chyba nie. Jeżeli już, to w sklepie. Tylko tam mogło się jeszcze coś zdarzyć. Czy ja chcę Broken Watcha? Nie, to mi może przecież przyspieszyć podejście. A tego bym nie chciał. Dobra, sprawdźmy, co to jest. World. World. Spoko. Niedobrze. Nie mam naładowanej kostki. Przez co nie będę miał na... A nie, na tym piętrze i tak nie mogę mieć Devil Roomu, ani Angel Roomu. To tam obojętnie. Teraz tak, jeszcze trzeba poszukać Super Secret Roomu. Znaczy przydałoby się go znaleźć po prostu. Zobaczmy tutaj. Tu jest! O! Przedmiot z... A nie, tu nie będzie już chyba walki z bossem, nie? To jest przejście po prostu do matki, prawda? Znaczy nie, jest... Czy ja mogę to zmienić? Po pierwsze, muszę zrobić tak. Nie no, nie będę próbował. Jeżeli da się zmienić ten przedmiot, to bym prawdopodobnie miał softlocka. Bym sobie zablokował przejście gry.
Gone. Just get over it.
I tak mam mapę, więc The World nic nie robi.
You mean it's gone? How can you have spent our savings?
Crack Key bierzemy ze sobą, żeby odblokować oczywiście Azazela. I ogólnie to lecimy dalej, ciśniemy. Może rozwalimy sobie oczywiście wszystkie ogniska, może jakieś soul hearty. O właśnie! Zawsze to jakieś tam, powiedzmy, możliwe zwiększone statystyki. Credit card. Nie, że to coś robiło to na tym etapie rozgrywki. A, bo tutaj jesteś, dobra. O! Nie wiedziałem, że tu się można przenieść do Devil Roomu. Nie miałem jeszcze takiej sytuacji, powiem szczerze. Przedmiot Gapiego. Ja nie miałem, prawda, żadnych przedmiotów Gapiego. Nie. Także do zmiany. Mark bierzemy. The Mark. I to, co widzę, w Treasure Roomie mam jakiś przedmiot.
Jaki? Celtic Cross do zmiany. Może się uda, powinno się udać naładować przedmiot. Tak mi się wydaje. Bez przesady, aż tak mało pokoi tu nie ma. Akurat 3 pokoje, no. Tylko żeby wszędzie byli, no właśnie, przeciwnicy. Może Perfo jeszcze z tamtych run będzie. Także jeszcze nic straconego, może jeszcze się udać. Blank Rune, Algis, Ervas. Co robi Ervas tutaj? W ogóle nie działa. Okej. Algis. Resistance. Blank Rune. Spróbujmy użyć Blank Rune, może akurat uda się odpalić efekt Pertro. Nie mam pojęcia, co był za efekt, ale nic nie zrobił. Kompletnie nic. Ojejku, pozwólcie, że się napiję wody. Już słyszę, jak znajomi do mnie mówią: nie, nie pozwalamy ci, nie możesz się napić. O wy kurwy gnoje.
He's self-destructive and disturbed, just like his father.
Ja nie mogę! <laughs> Wow!
Look at who he has to talk to.
Wow! No właśnie o tym mówię.
Shut up!
Skrzynki dużo lepsze od sakiew, jak mamy.
Shut up! You just keep pushing me like this.
Sakiewek, jak mamy.
I'm leaving. Good!
Mamski.
Leave!
Jest naprawdę tak świetny przedmiot, tak go lubię.
We'll be fine without you. Abandon us like you've abandoned yourself.
Soul Heart zawsze spoko. Teleport do... To w ogóle tu nie ma, prawda? Nie, nie ma Secret Roomu, więc to po prostu losowy teleport jest. Dobra, oczywiście się... A co tu jest? Maszyna do zmiany przedmiotów bez przedmiotów. No to także szału nie ma, dupy nie urywa, że tak powiem. No. Dokładnie tak. Tutaj mamy was. Czemu się zmienił w kupę? No, dla mnie spoko, nie? Nie, nie, nie ten. Nie dostaję jakichś specjalnych dodatkowych punktów czy osiągnięć za zabijanie przeciwników. Muszę po prostu przejść tędy. A ja nie przejdę, jeżeli ich nie pokonam. Ej, skąd ja mam tyle pająków? Przez to, że jestem Spider Baby? No tak, a bo są duże, bo mam ten, Hive Mind. Oj, Strength bym chętnie wziął, ale no nie bardzo jest jak. Niestety. No, na tobie to chętnie pogram. Mam tyle monet i kompletnie nie mam już co z nimi zrobić w tym podejściu, więc Bardzo, bardzo chętnie. Nawet breakfast chętnie. Głupi jestem. Kurwa, Tomek, ty debilu, masz zmiany przedmiotów. Masz kurwa D6. Ja pierdolę. Ty idioto. Ty głupi. Jak to było? Something wrong. No nic ciekawego. Moon. Shot speed up. Nic to nie zmienia. A laser będzie szybszym laserem. Ha, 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 ha.
You need to confess your sins and become saved. Let his light inside you cleanse your soul.
Stąd sobie szybko wyjdziemy. Przejdziemy tędy. O, będziemy mieli najszybszy laser. Będzie z prędkością dwóch laserów leciał. A co?
Pray for salvation. Come pray with us.
A nie, bo to tak nie działa, bo to bez sensu. Dobra. Łatwizna. Nie no, bez kitu. Ta bestia powinna spaść bardzo szybko z tymi obrażeniami. 21 obrażeń praktycznie. Kurde bele. Czy tu jakieś, wydawało mi się, że widziałem kamień z X-em. Lecimy dalej. Dobra. Szybka akcja. Może coś ciekawego. Nie, lecimy dalej. Wow. Nic nie muszę robić. On nie ma obrażeń zależnych od nas, prawda? Będę musiał to później sprawdzić. Nie jestem pewien teraz. Jaki cube? Nie no, chyba nie ma większych obrażeń od nas. O, kamień z X-em. O wilku mowa. Czemu on wybuchł sam z siebie? No dobra. Zapauzuję nagranie. Nie będę was zanudzał graniem na maszynie. Zaraz wracamy. Wow, poszło szybciej niż myślałem. Dosłownie parę sekund trwało. Myślałem, że będę zużyła wszystkie coiny jak zwykle na tej maszynie, a tu po paru coinach wybuchła, także gituwa. Dobra. Dobra. I can see forever. Nie to, żeby coś to robiło na tym piętrze. Wow. Świetne obrażenia robi. Czemu ja rozwalam kolce? Nie rozumiem.
Naprawdę nie rozumiem. Nóż rozwala kolce od czasu do czasu, bo jakieś efekty ma moich pocisków czy coś? No tak by wychodziło, to jest jedna opcja, jaką widzę sensowną. Ale nie widziałem, że ten nóż, co za nami może przejmować nasze efekty.
Where are you going?
Tak po prawdzie byłem przekonany, że nie może.
Wait! We need you! Your son needs you!
Że po prostu zadaje obrażenia. Ciekawe.
Doing more harm.
W sumie.
Just can't do this anymore.
Just can't do this.
Please, please don't leave us!
Nie opuszczaj nas. Don't leave us. No. Myślałem już, że będzie dłużej żył. Się zdziwiłem, że przeżył strzał z Brimstone'a mojego. Wow! Lecimy na następne piętro! A następne piętro to walka z bestią. Znaczy najpierw z dogmą. Czy najpierw? To robimy tak. Mamy maksymalne tearsy. O Jezus Maria. Gilotyna. Nie, najgorszy przedmiot. Co się stanie, jak tu rozwalę? Nic się nie stanie, nie? Tak myślałem. Ale musiałem się upewnić. Niby wiem, ale od czasu do czasu jeszcze sprawdzę. Nie to! To. No i Azazel odblokowany! O, odblokowano osiągnięcie The Benigde. Co tutaj mamy? Mam z Battle of Pills. W sumie spoko, bo mamy tylko dobre piguły. Czemu mi spadły tearsy? Experimental, jeżeli mamy tylko dobre piguły, to Experimental Treatment nie może mi zabrać tearsów. Prawda? Po prostu miałem efekt na jakiś na tearsach. Dobra, bierzemy piguły, bo może jakoś się jeszcze użyje, a kostka już się do niczego nie nada. No. Nie, na bestię chyba jeszcze nie szedłem ani razu w sumie. No, czy szedłem? Miałem chyba iść, ale umarłem. Coś mi się tak wydaje. Wydaje mi się, że ani razu nie szedłem. Aj! O Jezus Maria, już tyle obrażeń dostałem. Bardzo słabo idzie. Dobra. Telewizor rozwalony. Teraz dogmaty religijne umierają. Zaraz. Dogma.
Wow. Nie mam jak tego bić nawet z takim zasięgiem, jak to tak lata. Muszę poczekać, aż się przybliży. Dobra. Obejrzymy sobie filmik w takim razie. Nie będę przerywał teraz. Znaczy, w sumie to tam nic nie mówią, więc równie dobrze mogę komentować. Oho. Teraz patrzcie na to. Jebut! Dogmaty religijne wchodzą przez oczy do mózgu. Jezus Maria, to jest tyle metafor w tym filmiku, w tej walce z dogmą i później z bestią, że to jest koniec. To jakby jesteśmy na etapie, że Isaac walczył z dogmatami religijnymi z telewizji, którą matka oglądała, przez co jej odjebało. Ich ojciec, po tym jak ojciec ich opuścił i przez walkę z tymi dogmatami jakby samemu jakby trochę odjebało, czy coś takiego, walczy teraz jakby z bestią, z szatanem, z istotami apokalipsy. Można różnie to tłumaczyć, ja to mniej więcej tak odbieram z grubsza. Power Pill. Może się przyda. Dobra. Holy Mantle zbite. Dobra, umarł. Nie, nie umarł. Teraz umarł. Okej. Szczerze, nigdy jeszcze nie widziałem tej fazy tego bossa. Od czego ja dostałem? Halo. Meat Boy nie... Sięga! Wow, tego też nie widziałem. Nie widziałem bez kitu tej fazy z bossem jeszcze. Co tu się odwala? Ludzie.
Dobra. Ciebie sobie szybciutko już ten. Zaraz się na nas rzucisz. Jakim cudem nie tracę życia? Oberwałem chyba kilka razy już od niego. Nie no, mam w sumie mało trochę. A ile ja miałem wcześniej? Nawet nie zwróciłem uwagi. No nie, nie obrywałem. Nie mogę obrywać, bo nie było dźwięku obrywania. O kurde. Dobra, nożem go. No nie! Nie wygląda to za dobrze. Pająki! Dobrze, jest bestia. Dobra, teraz będzie... A, teraz będzie... O nie! Jestem jednostrzałowy. Jeszcze to przegram! Takim podejściem jeszcze to przegram. Nie mówcie mi, że jeszcze przegram. Nie może być. Dobra. To jest kwestia teraz czasu. Prawda? Bo ona się obija jeszcze o te kolce. O co ja umarłem niby? Co mnie zabiło? Jaka kurwa bomba? Jesus Christ. Co mnie... I kiedy bomba? Jaka bomba? O co chodzi? Przecież tam nie było żadnej bomby. Normalnie zaraz sobie sprawdzę na nagraniu, ale no... A, no nieważne. A, znaczy nie, no chujowo w sumie, głupio. Bardzo. To powinienem to normalnie wygrać. Ej, już miałem wygrane podejście. Czemu ja umarłem? Tam nie było bomby żadnej, halo! Oszukali mnie!